Witam serdecznie, z tej strony Tomasz Hulak, właściciel firmy Axon, a do oferty trafia kolejny Scenic, tym razem z 2015 roku, czyli w zasadzie z końcówki produkcji modelu trzeciego. Samochód poliftowy, zgodnie z nomenklaturą Renault jest to ostatni lift PH3. Samochód z niedużym przebiegiem, w zaokrągleniu tam jest niecałe 167 tysięcy kilometrów, tylko napędzany lubianym silnikiem i poszukiwanym dieslem 1.5 dCi w połączeniu z manualną sześciobiegową skrzynią. Samochód przyjechał do kraju tak, jak go Państwo widzicie. I teraz tak, kilka takich informacji porządkowych, jak ja to zawsze nazywam, dla osób, które pierwszy raz trafiają na moje oferty. My sobie w czasie tej prezentacji przejdziemy wokół samochodu, sprawdzimy sobie powłokę lakierniczą w zasadzie centymetr po centymetrze, następnie szyby, wnętrze pojazdu, komorę silnika, pracę silnika, zrobimy sobie krótką jazdę samochodem i wszystko w kilku słowach podsumujemy. Teraz tak, przede wszystkim samochód zarejestrowany, ubezpieczony, czyli klient bezpiecznie robi jazdę testową, bezpiecznie, legalnie wraca do siebie, do domu. Na samochód wystawiana jest faktura, klient nie ponosi już żadnych kosztów, żadnych opłat, po prostu cieszy się z zakupionego samochodu. Jeżeli chodzi o pełną dokumentację, pełną galerię, zdjęcia w galerii są w pełnej rozdzielczości, można sobie powiększać, oglądać na dużych monitorach i tak dalej. Pełny taki profesjonalny raport z pomiaru grubości lakieru, każdy element mierzony w kilku miejscach. Mała uwaga, elementy plastikowe nie są pomiarowane, co myślę, że dla każdego jest logiczne. W przypadku Scenika trójki, błotniki przód, prawa, lewa strona również są plastikowe, stąd brak tego pomiaru. Te wszystkie informacje znajdziecie wraz z opisem, galerią na mojej stronie www.axon-cars.pl. Ostatnia sprawa, zachęcam do subskrypcji kanału, będziecie zawsze na bieżąco. Ja nie ukrywam, że ja na Automoto nie wrzucam wszystkich ofert. Jakby na to nie spojrzeć, działam już 17 lat na rynku, więc baza gdzieś tam stałych klientów jest. Więc moja dobra rada, subskrypcja kanału, polubienie kanału w tym momencie, czego bym nie wrzucał, będziecie zawsze na bieżąco. Proszę Państwa, ostatnia rzecz, gdyby Wam czegokolwiek brakowało w tym filmie, czy na mojej stronie, czy w opisie, bierzecie telefon do ręki. Ja wyznaję zasadę, że nie ma głupich pytań, postaram się na każde odpowiedzieć. Jedziemy z prezentacją. Przejdziemy sobie teraz wokół samochodu. Jak na każdym filmie, tak i dziś podpowiem, że materiał nagrywany jest w jakości 4K, tak więc zachęcam do odtwarzania na telewizorach. Ja to zawsze mówię, poczujecie się wtedy tak, jakbyście tu dziś ze mną robili te oględziny.
Samochód przyjechał do kraju tak, jak tutaj go widzicie. W mojej ocenie prezentuje się naprawdę fajnie, ale ja też na każdym filmie powtarzam i będę to w zasadzie do znudzenia powtarzał. Samochód jest samochodem używanym, ma prawo mieć jakieś zadrapania, mankamenty, zaprawki, poprawki i tak dalej. To jest rzecz normalna, jest to samochód używany. Ale tak jak już mówiłem, w mojej ocenie prezentuje się świetnie, a Wy wyrabiacie sobie własną opinię na podstawie chociażby tego filmu. Sprawdzimy sobie szyby. Szyby w tylnej części fabrycznie przyciemniane. Zawsze troszkę trudniej nagrać, ale damy radę. O, udało się. Mamy. Tu ta sama sytuacja. Pomożemy sobie w ten sposób. O. I mamy. I ostatnia szyba. No i mamy szyby sprawdzone. Przejdziemy sobie teraz do wnętrza samochodu. Jest to opcja wyposażeniowa Limited. W zasadzie już pod koniec produkcji taka dosyć dobrze wyposażona wersja. 4 elektryczne szyby, elektrycznie składane lusterka, nawigacja, rolety w drzwiach, klimatyzacja automatyczna, radio Bluetooth, tempomat, czujniki parkowania z tyłu i tak dalej. Bardzo charakterystyczna też tapicerka. Bagażnik bardzo ładnie utrzymany. A jest jeszcze jedna fajna sprawa. Pełne koło. To też się rzadko zdarza. W przypadku tych roczników bardzo często mamy już do czynienia z zestawem naprawczym po prostu. Samochód bardzo fajnie utrzymany. Wiadomo, doszukać się możemy jakichś zabrudzeń, ale myślę, że to jest normalne w przypadku samochodu używanego. Ja zawsze mówię, ja tych aut nie picuję. Klient ma widzieć, jak samochód był eksploatowany i tyle. W moim ocenie super. Zajrzymy sobie teraz do komory silnika. Posłuchamy pracy silnika. Jak Państwo widzą, silnik niemyty.
Pracuje ładnie, równo, cicho. Mamy jakąś fiszkę z ostatniej wymiany. Zresztą zdjęcie będzie również u mnie na stronie. W mojej ocenie super. Idziemy na jazdę próbną. Proszę Państwa, teraz zrobimy sobie wspomnianą jazdę. Ja w każdym filmie uczulam, jeździmy zgodnie z przepisami, nie robimy jakichś testów prędkości. Chodzi o to, żeby Państwo zobaczyli, jak samochód zachowuje się na drodze podczas hamowania, przyspieszania, czy jest cisza, czy kierownica drży. O takie wyrobienie sobie gdzieś tam opinii, jak samochód zachowuje się w takich typowych dla niego warunkach. Na tym skrzyżowaniu jak zwykle sobie zawrócimy. I jak Państwo widzą, kierownica cisza, spokój, nic nie drży, odgłosów również jakichś niepokojących brak. Zresztą samochód ma w zasadzie cały stos faktur potwierdzających to, że wszystko było na bieżąco serwisowane, robione i tak dalej. Tu w tym miejscu standardowo zawrócimy.
Samochód fajnie, dynamicznie przyspiesza. Zresztą to są bardzo fajne silniki. Ja myślę, że skoro Państwo przeglądają w ogóle ofertę, to wiedzą o tym. Nie dość, że silnik jest fajny, dynamiczny, elastyczny, no to jeszcze odwdzięcza się mega spalaniem. Oczywiście w temat spalania ja nigdy nie wchodzę, bo to jest bardzo indywidualna kwestia. No i mamy kolejne ograniczenie. Proszę Państwa, jak zwykle w tym miejscu myślę, że nie ma sensu ciągnąć w nieskończoność. Dla przypomnienia, jak na każdym filmie, na skrzyżowaniu, które będzie za chwilę przed nami, do mnie zjeżdżamy w lewo i za pierwszym pomarańczowo-morelowym budynkiem w prawo. Proszę Państwa, przejdziemy sobie do krótkiego podsumowania teraz. Proszę Państwa, pozostało nam zrobić krótkie podsumowanie. Myślę, że tutaj zbyt wiele nie trzeba. Dla przypomnienia kilka ważnych informacji. Samochód ubezpieczony, zarejestrowany, czyli mamy legalne poruszanie się po drogach, mamy legalny powrót do domu z zakupionym samochodem. Na samochód wystawiana jest faktura, klient nie ponosił żadnych kosztów, żadnych dodatkowych opłat, po prostu cieszy się z zakupionego samochodu. Na mojej stronie, która jest zamiast tablic rejestracyjnych www.axon-cars.pl, znajdziecie pełny opis, pełną galerię, pomiar grubości lakieru, komplet informacji. Gdyby Wam czegoś brakowało, jak już mówiłem na samym początku, nie ma głupich pytań, bierzecie telefon, dzwonicie, pytacie, postaram się odpowiedzieć na każde. Jak Państwo widzieli na filmie, w mojej opinii samochód bardzo fajny, genialna proporcja cena, jakość, koszty utrzymania, wyposażenie, koszty eksploatacji. Ale tak jak mówię, ja Państwa zachęcam raz jeszcze do polubienia i do subskrypcji kanału. W tym momencie będziecie zawsze na bieżąco. Zachęcam do zakupu. Życzę miłego dnia, popołudnia, wieczoru, kiedy tam będziecie oglądać. Do usłyszenia i do zobaczenia. Proszę Państwa, jako że czasami pada pytanie, Panie Tomku, jak do Pana dojechać i tak dalej, postanowiłem nagrać krótki filmik. Ja w tej chwili stoję na drodze szybkiego ruchu od strony Katowic. Z przeciwka możecie dojechać od Skoczowa Wisły, z prawej strony można dojechać na przykład od Rybnika. Do mnie skręcamy teraz na tym skrzyżowaniu w lewo, zaczekamy sobie na zielone światło i zaraz zobaczą Państwo, podprowadzę Was pod samą bramę.
Tak jak wspominałem, ja jadę od strony Katowic. Skręcamy w lewo. Po prawej stronie mamy pomarańczowo-morelowy budynek. Do mnie zaraz za tym budynkiem skręcamy w prawo. Zresztą mają Państwo nawet na wjeździe strzałkę AXON-CARS i jedziemy w dół. Ja jestem w drugim rzędzie. Zresztą macie również z przodu logo firmy, numer telefonu i tyle. Proszę Państwa, dla przypomnienia tylko, proszę wcześniej dzwonić, nie zawsze jestem na miejscu, więc potwierdzamy, umawiamy się i wtedy dopiero przyjeżdżamy. Życzę miłego dnia.